Podanie na prawe skrzydło, pojawił się Martinez, Oneto, gol! Na czwartek ten wielki mecz ze Szwedami. 51. minuta, 10 goli przewagi Polaków. Jurasik. Jurasik do Rosińskiego, Rosiński nie miał szans. Gdy złapali go w kleszcze chilijscy obrońcy. Zaręba. Ważne, 3 gole rzucił 2 dni temu przeciwko Argentynie.
Ale nie zrażeni tą 10-bramkową różnicą bramkową, Chilijczycy dalej bardzo daleko.
Bartosz Jurecki, to musi być gol. 31-20.
I tym razem spokojna akcja Polaków przeciwko takiej samej obronie i wyprowadzenie na pozycję obrotowego.
Jeśli my gramy swoje, mówiąc kolokwialnie, to trafienie Oneto, to Chilijczycy nie mają z nami szans. Wiktor Donoso. On na lewym rozegraniu, na środku Rodolfo Cornejo, Donoso. Rzut karny.
Zaczęło się od błędu Zaręby. Przegrał pojedynek 1 na 1 i broniący w środku Mariusz Jurkiewicz już ratował sytuację.
Erwin Fełfman i Piotr Wyszomirski. Niedawno Fełfman pokonał Wyszomirskiego, teraz jeszcze raz z 7 metra skutecznie ten młody 20-letni zawodnik. 8,5 minuty do końca. Jasne, że z kwaśną miną w tej sytuacji Piotr Wyszomirski, ale i tak jak na razie może być z siebie zadowolony. 7 na 15 rzutów zatrzymanych. Rosiński do Jurkiewicza. Zaręba na prawym rozegraniu. Bartosz Jurecki. Bartosz Jurecki kontra Oneto. Bartosz Jurecki. Faulowany. Zaczynamy od rzutu wolnego.
Ma dużo przestrzeni Bartek Jurecki, stąd dużo tych indywidualnych akcji.
Kuchczyński jest na prawym skrzydle. Kuchczyński, Zaręba. Rosiński, ależ agresywnie atakowany Bartosz Jurecki. Przewrócił go Oneto, odzyskali piłkę Chilijczycy. Rosiński. I mamy 2 minuty dla Bartosza Jureckiego.
Mieliśmy taką dziwną sytuację. Najpierw wydaje mi się, że Bartek Jurecki był faulowany w momencie, kiedy otrzymał piłkę. Sędziowie nie odgwizdali tego faulu. Próbował się w jakiś sposób zrewanżować i w tym momencie sędziowie to zauważyli.
Pan Fiba z Algierii wyrzuca na 2 minuty.
Widzieliśmy wyraźnie, Oneto klinczował, po czym przewrócił Bartka na parkiet.
No właśnie. A kara orzeczona wobec polskiego zawodnika. No cóż, musimy z tym żyć. I chyba jakoś przeżyjemy. Zaręba przetrzymał tę piłkę. Udało mu się nie stracić jej, a Patryk Kuchczyński posyła ją do chilijskiej bramki. Przechwyt Zaręby, gol Kuchczyńskiego. Znakomicie.
Nie zdążył za nim Maurina, Kuchczyński z zimną krwią pokonał Barrientosa. Martinez, jest Salinas, Salinas, kolejny przechwyt, tym razem Kuchczyńskiego. Jurkiewicz, jeszcze przez minutę będziemy grali w osłabieniu. Zaręba do Kuchczyńskiego. Kochany Kuchczyński, jest Rosiński, Jurkiewicz, zwalniają grę Polacy. Zaręba, Rosiński, Jurkiewicz, Rosiński, Rosiński, Kuchczyński jest na lewym skrzydle. Gwizdek sędziego, rzut wolny, 40 sekund do końca kary.
W dalszym ciągu bardzo daleko wysunięci obrońcy przeciwnika.
Mariusz Jurkiewicz, faulowany przez Martineza. Rosiński. No, to jest kolejny faul i sygnalizacja gry pasywnej. A więc będziemy musieli szybko kończyć tę akcję rzutem. Wiedzą o tym Chilijczycy. O 3 metry muszą być zachowane od zawodnika wykonującego rzut wolny. Zaręba! Ale nie wyszło to naszemu rozgrywającemu. Za kilka sekund będziemy grali w komplecie. Bartosz Jurecki już biega na boisko. Już dołącza do kolegów w obronie. A tymczasem Marco Neto trafia do siatki. 32-22.
Najlepszy mecz obrotowego Barcelony. W poprzednich spotkaniach zdobył tylko dwie bramki, a dzisiaj okazuje się, że jest bardzo skuteczny. Potwierdza swoją klasę.
Tak, ale nie jest w stanie sam Neto dorównać Polakom. Tłuczyński, Zaręba, tak! 33-22. Tak to właśnie miało wyglądać, drodzy Państwo. Wysokie prowadzenie Polaków, skuteczność gry w ataku, płynność akcji, abyśmy mogli jak najmniej sił też tracić przed trudnym na pewno meczem z Koreą, która też jest bardzo niewygodnym rywalem. Nie lubimy grać z Koreą. A potem w czwartek bój przeciwko Szwedom, a tu będzie wtedy 12 tysięcy kibiców i 95% to będą Szwedzi. Wyszomirski do Kuchczyńskiego, kolejny gol dla Polski jest kwestią czasu, pada już teraz. Patryk Kuchczyński, 34. Raz cieszymy się z trafienia biało-czerwonych. A Wyszomirski kolekcjonuje Wojtek asysty w tym meczu.
I świetnie mu te asysty wychodzą. Z upływem czasu coraz pewniej podaje. Te pierwsze podania do Sobczaka były takie nie bardzo dokładne, a teraz już jest wszystko w porządku.
Czy Barrientos, czy Oliwa, bo kilka razy zmieniali się w tym meczu bramkarze, tak dokładnie 8 razy rzucaliśmy na bramkę, gdy stał w niej René Oliwa, numer 12, i ani jednego rzutu Polaków nie obronił drugi z bramkarzy reprezentacji Chile. Tłuczyński, brawo Wyszomirski. Jest okazja do kolejnej bramki. Kuchczyński, gol! Brawo, brawo, brawo!
Jeżeli chcieliśmy oglądać widowiskowe akcje, to właśnie widzimy.
Asysta Tomasza Rosińskiego. Patryk Kupczyński nic sobie nie robił z obecności Arai na boisku, a także z tego, że był teraz w bramce Luka Pacheco. Pierwszy raz w tym spotkaniu. Państwo na stronie sport.tv.pl wybrali najlepszych zawodników. Mariusz Jurasik dostał 34% Państwa głosów, dalej Sławomir Szmal 24%, Karol Bielecki procentów 7, a więc Mariusz Jurasik Państwa zdaniem był najlepszy. Piotr Wyszomirski kolejny raz skuteczny w naszej bramce. 27 minuta, 13 goli, komfortowe, spokojne prowadzenie Polaków.
Ale w międzyczasie właśnie.
No i kara 2 minut dla Bartosza Jureckiego to oznacza czerwoną kartkę. Bartka w tym spotkaniu już nie zobaczymy. Trzeci raz wykluczenie 2 minut wiąże się z dyskwalifikacją zawodnika. Oczywiście za 2 minuty będzie mógł wejść na plac gry inny z naszych gladiatorów.
I ta dyskwalifikacja nie ma żadnych konsekwencji. Jutro zawodnik może grać, a konsekwencje są tylko wtedy jest to dyskwalifikacja bezpośrednia.
Była taka sytuacja z Nikolą Karabaticem, najlepszym piłkarzem ręcznym Francji i kto wie, być może w ogóle świata, gdy ten faulował na czerwoną kartkę od razu Zaręba, nie trafił. No i tam komisja techniczna IHF-u nie zdyskwalifikowała Karabaticza, ale to oczywiście kwestie związane z Francją i sprawy innych grup, a tymczasem Martinez tylko w słupek polskiej bramki. Tym wszystkim będziemy martwić się, no, daj Boże, dopiero w półfinale. Zobaczymy, czy będą w nim Francuzi faworyt imprezy. Nie ma co ukrywać. Mamy nadzieję, że będą tam Polacy. Podkreślmy, trzy najlepsze grupy, zespoły z grupy D awansują. Zaliczone będą pojedynki już odbyte z tymi i z innymi z drużyn, które awansują do drugiej fazy grupowej. Tam czekają na nas Duńczycy, może Chorwaci, może Serbowie. A Tomasz Tłuczyński tymczasem z ostrego siatki 36 gol.
Niesłychanie efektowny i trudny do wykonania rzut Tomka.
Kończąc myślę, w drugiej fazie grupowej też 6 drużyn, dwie najlepsze zagrają w półfinałach. No ale to wszystko przed nami. Cornejo 36-22. W drugiej połowie znakomita, jeśli chodzi o grę w ataku gra Polaków, a i też w obronie nie mamy się czego wstydzić, nawet mimo tej bramki teraz Patricio Martineza.
Myślę, że trzeba podkreślić wyśmienity mecz Piotra Wyszomirskiego. 50% skuteczności gry to dla bramkarza jest zawsze ogromne osiągnięcie.
Minimalnie do 47, teraz Martinez zmniejszył tę statystykę. Jeszcze 18 sekund w osłabieniu. I biało-czerwoni znów w ataku. Kupczyński, Tłuczyński do Rosińskiego. Rosiński, Dol. Nie Barrientos, nie Oliwa. Teraz Pacheco przekonuje się o sile polskiej reprezentacji w ataku. 37-23.
Dwa punkty, a więc 6 mają Polacy po trzech meczach. Może udałoby nam się dobić tak do 40 bramki. Cornejo. Kto wie, może te gole będą miały znaczenie, jeśli chodzi o różnicę bramek, jeśli chodzi o zajęcie miejsca w tej grupie, ale raczej to nie będzie nasz główny problem. Cornejo zatrzymywany przez Grabarczyka. Sędziów. Ostatnia minuta meczu. Michał Jurecki kontuzjowany, Piotr Grabarczyk za niego. Można powiedzieć niezły mecz Grabarczyka, na pewno spisał się, biorąc pod uwagę to, że przyleciał dopiero o 12 do Göteborga, bardzo dobrze. Nie ma bramki, piłka nie przekroczyła całym obwodem linii bramkowej.
A musi przekroczyć całym obwodem, bo tylko wtedy pada bramka. Wracając do Piotrka
Teraz gol Tomasza Rosińskiego.
Grabarczyka, ja się trochę obawiałem, bo Piotrek czasami ma kłopoty w grze z niskimi i szybkimi przeciwnikami, ale wyszło doskonale.
Polacy gromią Chile 15 trafieniami. Ostatnie sekundy. Cornejo do skrzydła, jeszcze przejęcie, jeszcze Tłuczyński, ale gwizdek sędziów. Za moment jednak będziemy się cieszyć tak, jak cieszymy się od kilkunastu minut. Polska, Chile 38-23. Wojtek